No dobra, Edek, ale co ty tu robisz?
Na starcie dodam, że zmieniłem się.
Świetnie, ale musiałeś zrobić coś strasznego, skoro trafiłeś do piekła.
Prawda, za życia nie zawsze byłem dobry. Być może zdarzyło mi się zjeść kilka owiec, kóz i dzieci farmerów.
Dzieci farmerów?
To straszne. Nas też zjesz?
Skądże znowu? Chciałem was ostrzec w czasie, w którym my tu pitu pitu gadamy o głupotach, to ogary piekieł już was szukają.
Ogary piekieł?
Tak, te bestie to tak naprawdę szkielety złych jaszczurów, są w pełni kontrolowane przez demony.
Wtedy jeden z nich podkradł się do nich. Bez namysłu wskoczył na niebieską.
O matko, zabierzcie to ze mnie!
Złaź, głupia bestio.
Ej, ona ucieka, łapcie ją!
Już za późno. Zaraz doniesie o was strażnikom, zjawią się tu lada moment. Powinniśmy się gdzieś schować za mną.
Pełna zgoda, idziemy z Edkiem.
Rzeczywiście, byli tu, to pewne. Ich żywy odór jest tu bardzo wyraźny. Młoda wojowniczko, czas się wykazać, znajdź ich.